Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W 1938 roku pułkownik Matuszewski, senator skądinąd, powiedział, że jeżeli tak się będą rozwijały agendy rządowe i kontrola rządu nad wszystkim, to za 10 lat Polska nie będzie się niczym różnić od Związku Sowieckiego i wykrakał. Proszę Państwa, ja się o ogólnej biurokracji powie kolega Berkowicz, ja się skupię na jednej rzeczy, mianowicie na klimacie. Nasz poeta Konstanty Ildefons Gałczyński napisał przed wojną wierszyk, dlaczego śnieg tak równiutko leży? No bo tam gdzieś pan wojewoda to robi, prawda? Bez wojewody na pewno śnieg by tak ładnie równiutko nie leżał. I wydaje się, że rząd uważa, że gdyby nie było Ministerstwa Klimatu, to nie byłoby żadnego klimatu w ogóle i byłoby pełne nieszczęście. Chciałem przypomnieć, że w tym roku, w czerwcu i w pierwszej połowie lipca było nad morzem potwornie zimno, potwornie zimno. Ludzie potracili ogromne pieniądze, ludzie kasowali swoje urlopy. Gdyby istniało Ministerstwo Klimatu, to rozumiem, że minister by stał tutaj na tym miejscu i się tłumaczył. Dlaczego jest tak zimno? Jest tak zimno, bośmy wydali masę pieniędzy na walkę z globalnym ociepleniem i dlatego jest tak zimno. Prawda? Otóż, proszę Państwa, wszyscy rozumieją, że jest to humorystyczne, że działania w ramach walki z globalnym ociepleniem nie mają żadnego wpływu na globalne ocieplenie ani oziębienie. W tej chwili wśród naukowców z wolna przeważa teza, że grozi nam globalne oziębienie, więc trzeba będzie wydać kolejne kilka bilionów na walkę z globalnym oziębieniem, które jest znacznie groźniejsze niż ocieplenie. Posłom Lewicy chciałem przypomnieć, że pamiętam, jak byłem w Sejmie, to kolejni ministrowie się tłumaczyli, że zimą masa ludzi zamarzła na ulicach. Otóż dzięki temu, że jest globalne ocieplenie, ludzie nie zamarzają na ulicach, w związku z czym Lewica powinna się bardzo cieszyć, że jest globalne ocieplenie, no bo dzięki temu ludzie nie zamarzają. Globalne ocieplenie daje ogromne zyski dla naszej gospodarki. Na przykład przez całą zimę działają budowlańcy, działają drogownicy. Gdyby tego nie było, na 3 miesiące byłaby zahamowana praca i rozbite cykle produkcyjne. Globalne ocieplenie, nie wiadomo jak długo potrwa, podobno się już kończy. Przecież tego nikt nie może przewidzieć. Skoro uczeni nie są w stanie przewidzieć pogody na 3 dni naprzód, to trudno, żeby przewidywali na 200 lat naprzód, prawda? Ale jeżeli najbardziej prawdopodobne przewidywania się sprawdzą, to to się niedługo skończy i zacznie się globalne oziębienie. Ale powtarzam, jeśli to będzie trwało, to jest to dla gospodarki światowej i dla gospodarki kraju bardzo korzystne. W każdym razie chciałem przypomnieć wszystkim, że występuje tragiczne zjawisko. Ziemia spowalnia swój obrót. Co 5000 lat o pół sekundy spowolniony jest obrót Ziemi naokoło Słońca. Najwyższa pora zrobić z tym porządek i powołać ministerstwo, które by kontrolowało ruch Ziemi, bo te spowolnienie może mieć tragiczne skutki. Dziękuję za uwagę.